Cześć, witajcie w kolejnym poradniku. Dziś zastanowimy się i pokażemy bezpieczne sposoby odśnieżania auta, czyli takie, które nie zniszczą naszego lakieru. W arsenale autodetailingowych technik nie znajdziemy jakichś niespotykanych sposobów na to, aby odśnieżyć auto i tak samo urządzeń do odśnieżania. Jednak mamy kilka rozwiązań, które dadzą nam możliwość zminimalizowania ryzyka porysowania. Przejdźmy zatem jeszcze do omówienia tradycyjnych sposobów, które mogą porysować nasz lakier. Tak jak widzicie, dzisiaj nasze BMW nie jest oblodzone, nie posiada na sobie śniegu ze względu na to, że w naszym regionie opady są naprawdę słabe. Jednak możemy sobie teoretycznie omówić to i wyobrazić, jak byśmy to robili. A więc pierwszy sposób to odśnieżanie ręczne, po prostu bez żadnego urządzenia. Najczęściej mamy tylko i wyłącznie rękawice i przecieranie tego lakieru agresywnym ruchem zmiatającym, kiedy rano wstajemy, dobiegamy do tego samochodu, który jest cały ośnieżony i chcemy jak najszybciej go odśnieżyć, jak najszybciej pozbyć się tego śniegu i to jest oczywiście nieprawidłowe, dlatego że możemy porysować nasz lakier. To nie są takie zarysowania pod tytułem, że od razu zedrzemy cały lakier i on będzie goły do blachy, tam się zaraz dostanie sól i powstanie rdza. Nie, tutaj chodzi o mikrozarysowania na całym lakierze, które powodują de facto w dłuższym okresie czasu zmatowienie całego lakieru i jego brzydki wygląd, brak połysku, brak głębi. Po prostu płaski kolor. Drugi sposób to odśnieżanie sprzętem typu szczotka domowa na kiju, w taki sposób agresywnie docierając znowu całą tą maskę, cały dach, tam gdzie przechodzicie. No, nie muszę mówić o tym, że na pewno ten sposób porysuje wasz lakier. Dodatkowo część osób używa właśnie takich specjalnych urządzeń, typu skrobaczka razem z naszą szczotką. Ta szczotka ma włosie syntetyczne, które jest twarde, które nie jest elastyczne i również kiedy będziemy ściągać nasz śnieg, możemy porysować nasz lakier. Dokładnie taką zależność pokazałem w poradniku na temat porysowania lakieru szczotkami na myjni automatycznej. Możecie sprawdzić ten odcinek. Również zawarłem tam test szczotki ręcznej, która pięknie porysowała nasz lakier. Kolejna technika to odśnieżanie naszego lakieru za pomocą właśnie takiej ściągaczki do wody, która bezpośrednio służy do tego, aby ściągnąć wodę po myciu z auta. Nie nadaje się ona ani do ściągania wody, bo może porysować lakier, ani tym bardziej do odśnieżania auta. Innymi przedmiotami, które są wykorzystywane przez użytkowników samochodów, to m.in. płaskie kartony. Tutaj oczywiście skutków chyba nie muszę Wam tłumaczyć ściągania i odśnieżania takim kartonem, bądź inne plastikowe, płaskie przedmioty typu szufelka domowa do zbierania i tym podobne.
Więc jakie sposoby będą najodpowiedniejsze? Czy w ogóle są jakieś bezpieczne sposoby na odśnieżenie naszego samochodu? Te solucje, rozwiązania możemy dobrać w zależności od tego, co się dzieje na naszym lakierze. To znaczy, czy śnieg, który się osadził, jest puchem, czy śnieg ten pod wpływem temperatury rozmarzania i zamarzania stał się zbrylony. Zacznijmy zatem od śniegu w formie puchu. Możemy go usunąć manualnie przez omiecenie auta szczoteczką z naturalnym włosiem, robiąc to bardzo delikatnie, tak aby nie dociskać mocno naszej szczotki do lakieru. Drugi sposób manualny to nałożenie naszego ręcznika mikrofibrowego na uchwyt, na przykład taki jak ten, który jest wykorzystywany do mycia szyb. Owijamy go w sposób dla nas wygodny i delikatnie mamy dużą powierzchnię, którą możemy spokojnie omieść całe auto ze śniegu. Sposobem najmniej inwazyjnym jest odśnieżenie z użyciem kompresora, czyli przez zwianie puchu powietrzem, wykorzystując urządzenia do osuszania karoserii auta, kompresor bądź świetnie dające sobie radę dmuchawę do liści. Przejdźmy zatem teraz do śniegu, który jest ciężki, który jest zbrylony, ostry przez wahania temperatur, czyli rozmarzanie i zamarzanie. Tutaj najbezpieczniej będzie usunąć go termicznie, czyli przez ogrzanie auta, bądź przez użycie środka odmrażającego, jeżeli śnieg jest przymarznięty, tylko miejscowo na jakimś elemencie. Jeżeli jednak nie mamy możliwości ani usunięcia go termicznie, a całe nasze auto jest zamarznięte i użycie na całą powierzchnię odmrażacza jest nieekonomiczne, możemy usunąć cały śnieg przez spłukanie auta ciepłą wodą na myjni bezdotykowej. Tak jak widzicie, mamy dostępne kilka technik w zależności od tego, w jakim stanie jest nasz śnieg. Oczywiście najlepszym sposobem byłoby za każdym razem rozmrażanie naszego auta albo po prostu jego garażowanie. Jednak nie mamy zawsze takiej możliwości i musimy posiłkować się takimi technikami, które dzisiaj przedstawiliśmy. To już jest koniec naszego poradnika. Jeśli znasz jakieś bezpieczne sposoby odśnieżania, podziel się z nami pomysłem w komentarzu. Tymczasem zapraszam Was do subskrypcji kanału, sprawdzenia reszty materiałów na kanale, a także naszego konta na Patronite, gdzie możecie sprawdzić nasze cele rozwojowe kanału i zasilić grupę patronów. I oczywiście nie zapomnijcie wyłączyć adblocka. Do zobaczenia, piona!